Piotrek, dobre to jest.
Takie no, delikatne, a ostre jednocześnie, no proszę.
Super, wiesz co, nie piłem nigdy tego.
A bo to się już nagrywa się. A to przepraszam.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Lokal 42-200. Witam Państwa tradycyjnie Piotr Skrzynecki.
I Artur Broncel.
No i jesteśmy oczywiście w innym miejscu, jak Państwo widzicie.
Jak widzicie, lepszym czy gorszym to się okaże.
To się okaże, ale kombinujemy, żeby coś się działo w programie, prawda?
Żebyście nie byli też tutaj znudzeni ciągle tymi samymi miejscami, też osobami. Może ktoś się wkrótce nowy pojawi, też prowadzący jakieś takie cykliczne zmiany, żeby też jakieś taka świeżość była.
No właśnie, właśnie. A poza tym pracujemy nad tym, żeby obudzić energię. No więc... <laughs>
Ale weź przestań, to już jest nieśmieszne, to już...
Dobrze, to zapraszamy na czołówkę. Proszę Państwa, kolejny odcinek naszego programu Lokal 42-200 jest już poza studiem w lokalu Fit Story w Częstochowie. Bardzo sympatyczny lokal, bardzo dobre tutaj nam podano napoje, prawda? Aloesowe.
Mohitom.
Tak, już na początku programu żeśmy skosztowali. Możecie tu Państwo pyszne produkty proteinowe, na przykład gofry proteinowe, koktajle proteinowe spróbować, słodkie rzeczy bez cukru, zdrowe, więc tłuszcz nie przybędzie.
No, tu taki napis, u nas słodycze są zdrowe, takie to zaintrygowało.
No właśnie, tutaj jest piękny taki napis, więc dziękujemy Fit Story, kawiarni Fit za gościnę. No i ruszamy z materiałem. Cóż się, Piotrze, działo w naszym mieście ostatnio?
No, pojawiły się doniczki na placu Biegańskiego, chyba bodajże 8 sztuk, może więcej. Taki w ramach zazieleniania i rewitalizacji tego placu. No, nowa kawiarnia, nowe doniczki, no to
Coś się dzieje, jakaś energia się tworzy nowa.
miejmy nadzieję, nie? Jako szkoda, żeby tam ten plac był tak solidniej zrewitalizowany, żeby tam była tak więcej ziemi i takiej naturalnej roślinności, bo to, żeby to wchłaniało wodę też, nie? Mi się wydaje, żeby to...
Ale myślę, że z czasem to będzie coraz lepiej, coraz więcej tam zieleni. No ciekawe, jaki koszt będzie tych doniczek, bo one są takie, no...
To trzeba sprawdzić, bo pewności nie mam. A tutaj też komentarze. A jak to u was zobaczyłem, to pierwsze, co sobie pomyślałem, że pan Piotr znowu zrobił jakiegoś fajnego mema, ale jednak to rzeczywistość częstochowska oczywiście.
<laughs> No zobacz, Piotrze, nie pomyślałem, że mema zrobić.
Tak, no jakoś, tak, no to mi miło, cieszę się, tutaj czasami coś tam zrobimy.
Już cię ludzie kojarzą z memami.
No.
No ale dobrze, no niech się coś tam dzieje na tym placu, bo proszę Państwa, ostatnio dużo się działo koło Urzędu Miasta. Ja przejeżdżałem, mówię, co się dzieje. Myślałem, że gdzieś jakiś koncert, bo w samochodzie słychać było, cały samochód mi drżał.
Tak,
Przejeżdżam koło Urzędu Miasta, a tu się okazuje, że normalnie w centrum miasta koło urzędu wielki.
festiwal, Space Festival.
No i właśnie.
Ja też tam przechodziłem i co mnie zaniepokoiło, to nie tyle sam festiwal, bo to dobrze, że się ludzie bawią i to w centrum miasta, zwłaszcza młodzi, tylko gorzej z tym, co leciało ze sceny, bo naprawdę strasznie wulgarne, agresywne słowa, które się tutaj nie bardzo nadają do zacytowania. No i pytanie, kto za to odpowiadał, nie? Za to, że takie treści tam się pojawiły.
Kto wydał? Tak.
Potem mamy dyskusję, dlaczego tyle agresji wśród młodych, skąd się to bierze, a tu jednak pod latarnią w tym przypadku najciemniej. Tak być nie powinno. Apelujemy do osób, które to organizowały, które to nadzorowały, żeby jednak uczyniły jakąś refleksję, bo tak dłużej po prostu być nie może. To ma zły wpływ na ludzi, takie treści.
Częstochowa pozdrawia Warszawę. Tłumy na manifestacji w obronie wolności i demokracji. Czytamy na częstochowawyborcza.pl. No tytuł jak tytuł, ale mnie tutaj w tym tytule <laughs> trochę mierzi <laughs> takie zestawienie. W obronie wolności i demokracji.
A po prostu tak czujesz na obecną chwilę, że nie mamy w kraju wolności i demokracji, bo
No właśnie tak się zastanawiam, bo to ostatnio bardzo dużo
jakoś każdy może mówić, co chce.
w obronie wolności.
Wybieramy rządzących w wyborach, więc to nie bardzo też
No w obronie wolności i demokracji, czyli tak jakby ta wolność była, nie wiem, no, zagrożona, demokracja zagrożona. Masz takie poczucie?
w takim wymiarze globalnym to nie. Jakoś ja się osobiście nie mam takiego poczucia, żeby to było aż tak bardzo na transparentach.
Nie masz.
Nie.
Ja też nie mam takiego poczucia.
Może pewne kwestie, jeśli chodzi o tam o sądownictwo, wymagają też, żeby się temu lepiej przyjrzeć. Jeśli chodzi może o jakość też przekazu mediów publicznych, też powinno to być. Ale jednak ogólnie mi się wydaje, że raczej tak nie jest, nie? Więc
No piszą, że tu około 2000 było osób na placu Biegańskiego, by zaprotestować przeciwko łamaniu praw obywatelskich i destrukcyjnej polityce rządu. Chcą żyć w wolnej i tolerancyjnej Polsce. No to ja, proszę Państwa, muszę poruszyć, bo mnie to bardzo boli, jak czytam takie słowa. Bardzo mnie boli to, że kiedy rządził inny rząd, To była taka telewizja Trwam. Nie wiem, czy znasz taką telewizję.
No wciąż jest.
Wciąż jest, oczywiście. I oni mieli dostać miejsce na multiplexie. No to może niektórzy z Państwa pamiętają, jakie boje musieli toczyć. Nie chciano im dać i koniec. Tym bardziej, że na tym multiplexie to było kilku właścicieli stacji. No tam było dużo tych stacji, ale właścicieli było kilka. Kilku, prawda? I telewizja Trwam chciała wejść na ten multiplex. Ile oni musieli się namęczyć? Ile musieli różnych manifestacji zrobić? I gdzie była wtedy demokracja? Gdzie była wtedy tolerancja? Gdzie była wtedy wolność? Proszę Państwa, no tak, no niestety, no każdy patrzy sobie ze swojego punktu widzenia, więc no nie mówmy, że dzisiaj ktoś nam zabiera wolność i demokrację, bo no chyba to jest zbyt wyostrzone spojrzenie na rzeczywistość. Rozgadałem się trochę dzisiaj, nie?
No, to potniesz.
To proszę Państwa przerywnik.
Teraz to może taki aspekt związany z renowacją. Trochę pochodziłem po mieście w tym tygodniu i się parę rzeczy rzuciło mi w oczy. Mianowicie zacznijmy może od fontanny na Placu Rady Europy, przed dworcem głównym PKP, która od lat jest nieczynna, zdewastowana i jej szpetny widok wita przyjeżdżających do naszego miasta ludzi.
No jest to parę lat już tak jest, prawda?
Tak, mamy obok piękny mural wykonany tutaj przez pana Stanisława Rybickiego, czy on tu o to opłacił, sam tego nie malował. <laughs>
Tak, no nie sądzę, żeby...
Tak, ale jest to naprawdę dzieło sztuki. Pan Stefan Rybicki jest zegarmistrzem, prawda? On tam ma swój zakład. No i a u stóp tego muralu jest zaniedbany plac Rady Europy, tam sprzeczki trwały, czyli ten plac, czyli wiadomo było, że to niby PKP jest ten plac, tak dalej, jeśli dobrze kojarzę, ale tu brakuje takiej gospodarskiej ręki, która by to wszystko wyjaśniła i ten plac naprawdę tak dobrze zagospodarowała, nie?
No bo tak, no można się zastanawiać, kto jest właścicielem, kto powinien, ale takie przepychanie, no nie?
Tak, bo to no, przepychanie się tam przepisami prawnymi, tak, ale brakuje, żeby konkretu. Tak samo pawilon, opuszczony obecnie pawilon dworca głównego, który się znajduje obok centrów przesiadkowych. Nic tam się nie dzieje. Leżą stare lampy, zatrzymana tablica informacyjna.
No dużo petów tam leży, nie?
Mogłoby to dobrze współgrać z tymi centrami, mogły tam być porządne toalety dla kierowców, też były skargi. Tam podawała grupa Elanex, że się kierowcy skarżą, że nie mają gdzie swoich potrzeb załatwiać w odpowiednim miejscu. Brakuje takiego miejsca. I tam trzeba by to też jakoś zagospodarować to miejsce, żeby to tam brakuje takiego porozumienia, żeby to no ta część miasta jest bardzo zaniedbana. Tam jest ten Elanex, Dom Księcia, pusty dworzec PKS, który kupiło PKP, który kupiły PKP.
No więc no, tam wymagana jest naprawdę interwencja, jakieś porozumienie ponad podziałami, no tak to nie może dłużej wyglądać.
No to co, apelujemy do tych, którzy powinni się tym zająć.
No.
Nie będziemy wskazywać, kto się tym powinien zająć.
Tak.
Ci, którzy się powinni tym zająć, to powinni się tym po prostu zająć, no, żeby to jakoś wyglądało.
No.
No.
Kolejna też sprawa, schody od Filharmonii.
Czyli wchodzimy znów w przestrzeń kultury.
Brzydkie, prawda? Tak, tak. No, ludzie tam idąc do tego przybytku kultury, no, mogą używać słów niekoniecznie kulturalnych, widząc to, co się dzieje na tych schodach, czy tam no, są urwane kawałki.
Niedawno.
No tak samo teatr, już żeśmy o tym mówili. No i to i Stare Miasto, na którym to kręcimy, tutaj niedaleko dzisiaj przechodziłem, też zrobiłem zdjęcia na kiosku, na tym tam parapecie od kiosku, kilka pustych flaszeczek, obok sklepy alkoholowe, no takie Stare Miasto mamy. No.
A tak.
Myślę, że polityka wydawania koncesji przez Urząd Miasta powinna być poddana głębokiej refleksji, bo jest to po prostu szpecenie tej części miasta. No, pytanie, czy to można jakoś zmienić w tym wypadku.
Piotrze, ja teraz no, trochę będę złośliwy, no ale proszę się nie gniewać.
A śmiało, nie krępuj się.
Trochę też satyrycznie traktujemy nasz program, bo tak, można by było połączyć te różne kropki, czyli tak, mamy dużo sklepów monopolowych, mamy zaniedbane miejsca w mieście, pety, flaszeczki puste jak <laughs> przewracające się, <laughs> małpki, tak.
Małpki, to były małpki konkretnie.
No to taki obraz miasta. Młodzież na to mówi, no odpowiednio. Jeszcze teraz na domiar tego wszystkiego koncert z takimi tekstami w centrum miasta, koło Urzędu Miasta. No to gdyby to zebrać razem do kupy, no to miasto tragiczne, nie?
Upadłe?
Upadły, no.
Zaniedbane?
Proszę Państwa, uff, straszne. To może skosztujmy, a my tymczasem zapraszamy na przerywnik.
Napijmy się tej okazji. Teatr Adama Mickiewicza wciąż nie ma dyrektora. I tutaj cytuję panią aktorkę Teresę Dzielską. Teatr to instytucja kultury, a nie dom kultury, więc obowiązują w nim ogólnopolskie przepisy dotyczące wyłaniania dyrektora, twierdzi pani Teresa Dzielska, szefowa Regionalnej Sekcji Kultury NSZZ Solidarność. Wbrew własnym zapowiedziom wiceprezydent Częstochowy Jarosław Marszałek wciąż nie rozpisał konkursu na dyrektora Teatru imienia Adama Mickiewicza. Czyli no, sytuacja patowa wciąż trwa, jest pani dyrektor z urzędu, teatr jakoś działa, odbywają się premiery, to prawda, jednak no, aktorzy twierdzą, że to jednak nie jest tak do końca, jak być powinno.
Musi się pojawić dyrektor z prawdziwego zdarzenia. Po aferze czy po skandalu związanym z panem Lubaszenko, no, sytuacja jest wciąż nierozwiązana.
Ja nawiążę jeszcze do mojego zgryźliwego spostrzeżenia na nasze <laughs> miasto, do tych wszystkich rzeczy. Gdyby dołożyć jeszcze fakt, że ewentualnie może by mógł zostać dyrektorem pan Andrzej Seweryn, aktor. On jest obecnie dyrektorem Teatru Polskiego w Warszawie, ale no to byłoby niesamowite. No, do tych wszystkich rzeczy, do tych właśnie schodów uszkodzonych, do tego placu Rady Europy zaniedbanego, do tej fontanny niedziałającej, prawda, do tych małpek, koncert w centrum miasta z wulgaryzmami, co tam jeszcze możemy, no, szpecące budynki. I Andrzej Seweryn dyrektorem jest teatru w Częstochowie. Dlaczego, proszę Państwa, o tym mówię? Na pewno Państwo żeście słyszeli, jaką odezwę ten pan skierował do dzieci. I to mnie po prostu... No, niech on sobie używa wulgaryzmów w domu, natomiast on kierował te słowa do dzieci. I słuchaj, nie da się tego zacytować, absolutnie, bo to byłaby szarpanina z wyrazów, ponieważ cały czas były przekleństwa. Z taką nienawiścią, słuchaj, z takimi przekleństwami on się do dziecka zwracał, jak takie rady udzielał dziecku, wiesz? Jak dziecko ma postąpić z takimi ludźmi jak Kaczyński, jak Trump, jak Orban. Dla mnie jest to bulwersujące. W jakim miejscu już jest współczesny świat, powiedz?
A to mi się kojarzą te słowa z Pisma Świętego, że biada tym, przez których przychodzą zgorszenia, lepiej kamień młyński do szyi, czy przywiązali, rzucili się w morze, niż mieliby gorszyć małe dzieci.
Wiesz co, mnie to przeraża, że ludzie kultury potrafią tak nisko upaść. Przecież Seweryn był no, świetny aktor. No,
I grał przecież tego Prymasa Tysiąclecia tam w jednym z filmów.
tak, i zobacz, i
No.
co się w głowach porobiło? No to ja tego nie mogę zrozumieć, bo coś się porobiło. To nie jest normalne. Słuchaj. No ale może czymś optymistycznym teraz.
No gierkówka zbudowana, dzisiaj beton wylewali.
Tak, idzie do przodu.
No, tu obok galerii, jesteśmy w pobliżu, leją beton.
Chociaż właśnie zależy, z której też strony spojrzeć, no to tak no to ocenimy, nie?
Oby zdążyli do tego listopada, żeby...
Oby zdążymy, trzymamy kciuki, bo no, roboty postępują. Ja ostatnio też sobie pochodziłem z różnych stron, zresztą porobiłem sobie fotki. No to w niektórych miejscach to Jest wątpliwość, czy oni zdążą, nie? Ale może zdążą, no, trzymajmy kciuki. W każdym razie wykonawca i zleceniodawca, czyli miasto, twierdzą, że zdążą, także
Bądźmy dobrej myśli, życzymy powodzenia.
bądźmy dobrej myśli. I myślę, że chyba zakończymy tym optymistycznym akcentem. No chyba...
A taki jeszcze może taka ostrze satyry, tam też się pojawiają komentarze, że po skończeniu gierkówki będzie nowy projekt, naprawa dróg wywołanych objazdami spowodowanymi <laughs> remontem gierkówki.
No to, ale ostatnio miasto dużo pozyskuje funduszy, także myślę, że oni już będą, władze miasta, na tyle zaprawieni, wie, że oni spokojnie pozyskają kasę i zrobią to. No to co? To wszystko na dzisiaj. Tym optymistycznie zakończyliśmy, prawda?
Dziękujemy za uwagę. Do następnego odcinka, może już w trochę innym gronie, zobaczymy, jak to tam się wszystko poukłada.
Tak i pozdrawiam.
Nikt nie odchodzi, może przybędzie. <laughs> Przybędzie.
Pozdrawiamy z Fit Kawiarni Fit Story. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do widzenia.